I think
Założę smoking.
That's not night.
Nie świruj. Masz spinki do mankietów?
No.
Nie.
uh, just as well.
I tak nie wypożyczę smokingu o trzeciej nad ranem.
Okay.
Dobranoc.
Nice to meet
Bardzo mi miło, profesorze.
Nice to meet you, Professor Croton. Nice to meet you, Professor Croton. Nice to meet you, Professor. Ow!
Leonardzie?
What?
Czego?
It's okay.
Nie mogę zasnąć.
Really, uh, tuckered herself.
Szalała w parku, aż miło.
Yeah, you two are
Pięknie się razem bawiliście.
Kind of fun throwing a ball and not having anybody laugh at me.
Rzucałem piłkę i nikt się nie śmiał.
You're sweet not to throw.
Rzucałeś na tyle blisko, by nie zmęczyła sobie łapek. Nie inaczej.
Now there are two moments.
Przez chwilę czułam, że tworzymy rodzinę.
Really?
Serio?
Yeah, I never thought
Nigdy nie myślałam o dzieciach, ale dzisiaj poczułam, że jesteśmy gotowi. Oczywiście.
Especially if our
Zwłaszcza jeśli dziecko będzie równie ciche jak cynamonka.
Son of a bitch, she's
Psia krew uciekła. Dokąd?
I don't know.
Nie zostawiła liściku. Miałeś ją spakować. Myślałem, że ty. Nieprawda. I rzucasz piłkę jak baba.